Namaste. Bardzo się cieszę, że dołączyłaś dzisiaj do mnie na tym mini kursie pozycji, żeby się nauczyć, jak się wchodzi do pozycji małpy. Składamy hamak na 4, więc łapiemy za ten najbardziej oddalony kraniec materiału. Przez środek łączymy jeden z drugim, możemy trochę rozwiać jak flagę, żeby ten materiał się wyprostował. I teraz jeszcze raz składamy na czwarty raz. Łapiemy tutaj ten materiał, tak żeby być pewnym, że nam się nic tutaj nie zroluje. Wkładamy teraz dwa kciuki do środka, także łokcie i wskakujemy, tylko pamiętaj, z tyłu nic nie ma, więc chcemy wskoczyć tak jak na huśtawkę, żeby nie polecieć do tyłu. Więc wskakujemy do małpy. Teraz bardzo istotne jest ustawienie tutaj hamaka, ponieważ chcemy mieć taką bardzo krótką miniówę. Pośladki są ledwo zakrywane przez ten hamak, a z tyłu chcemy mieć tutaj ten materiał, który na razie jest taki luźny, chcemy mieć go do talii. Jak już mamy tak super ułożony materiał, przechodzimy do tyłu, rozszerzamy nogi na boki, przenosimy je do przodu i stopa zahacza się za materiał i stopa druga zahacza się za materiał. Ja w tym momencie mogę się już puścić, ponieważ jestem trzymana za moją miednicę. I tutaj w tej pozycji można się przyjemnie rozciągnąć, porobić różne przyjemne rzeczy. Jest to pierwsza pozycja odwrócona na naszym kursie. Z pozycji wychodzimy powoli, bo robimy przystanek, tak żebyśmy przez chwilę jeszcze pozostali w tej pozycji, lub też możemy złączyć kolana i wyjść w fikołki. I jesteśmy także już na macie. Namaste, do zobaczenia.